Witajcie moi mili. Ponownie. Dzisiaj mamy, co dzisiaj mamy? Sobotę. Zobaczcie, jak pięciornik jeszcze kwitnie. Drugie kwitnienie, czy trzecie w tym roku, w tym sezonie. No i pomyślałam sobie, że może przywitam się z wami z wnętrza mojego domku w stanie surowym, niezamkniętym. Chociaż na szczęście jest już daszek i nie kapie tutaj w środku. O, kamerka mi zjechała ze statywu. I przywitam się z wami, kochani, <laughs> z tego miejsca. O, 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 to jest widok z okna południowego. Co chciałam powiedzieć na początek? Muszę się przebudzić, muszę złapać jakoś rytm. O, słychać gołąbka gdzieś tam siedzi, a my sobie pojedziemy. A pojedziemy sobie w jedno miejsce piękne. I dzisiaj w nocy taka myśl przyszła. <laughs> Jak zwykle jakieś myśli przychodzą, myślę do każdego. Myślę, że myślą wszyscy. <laughs> um, myśl o samotności. Przypomniał mi się taki, taki moment, kiedy do ojca Mietka, tego jezuity, który otwierał przed nami Pismo Święte, kiedyś zadzwoniła jedna jego pani znajoma, czy parafianka jakaś tam była, starsza, której zmarł mąż, i mówiła do ojca Mietka. Tam sobie chwilę porozmawiali I ona mówi, wie ojciec, wszystko dobrze, no jakoś tam dobrze się czuję, ale jestem taka samotna, taka samotna, ojcze, jestem taka samotna. A ojciec Mietek jej odpowiedział, no to jak to tam Pana Jezusa u was nie ma? <laughs> No, tak skwitował jej samotność. Oczywiście jakoś tam ją pocieszał, ale główne pocieszenie właśnie polegało na uzmysłowieniu tej parafiance, że przecież tak naprawdę nie jesteśmy samotni. W naszym życiu cały czas jest obecny Bóg. Nawet powiedział, że nawet gdyby ciebie opuściła twoja matka, co jest prawie niemożliwe, to ja nie zapomnę o tobie. Gdzieś nawet są takie słowa, że Bóg jest jak ten, który niemowlę podnosi do policzka. Więc tak naprawdę nie jesteśmy sami. Warto o tym pamiętać. Myślę, że to było dla mnie pociechą w tych najtrudniejszych chwilach po śmierci mojego męża. Zresztą nadal jest. Tak, Pan Bóg jest z nami. Zresztą Jezus obiecał, że będę z wami do końca dni, aż do skończenia świata. Będę z wami tutaj, już na ziemi, będę wam jakoś towarzyszył, nawet jeżeli mnie nie widzicie, to ja jestem. Także chwała Panu, dzięki Ci, Panie, za to, że, że Ty jesteś z nami, że nasza historia nie wymyka Ci się z rąk. Chwała Ci za to, bądź uwielbiony, błogosławiony, wywyższony na wieki. Panie nasz i Boże. A tutaj nasz lokator już sobie zwiedza wszystkie kąty. <laughs> Podoba Ci się, Lola? Domek? Tak? <laughs> No, może zdążymy jeszcze przed zimą okna wstawić i drzwi. Proszę o modlitwę <laughs> w tej intencji, żeby to się posuwało do przodu. Przychodzę tutaj i sobie marzę, gdzie, gdzie będzie stał kominek, gdzie będzie, gdzie będą schody, gdzie kanapa, a gdzie kuchnia. <laughs> Wszystko powoli.
I zobaczcie, ile wody się do stawku nalało. <laughs> Wąż taki prowadzi od beczki aż tutaj do stawku i napełnia się wodą. <laughs> Mieszkają tu jaszczurki błotne, wiecie, i żabki. <laughs> Przyjechaliśmy tutaj w tą moją ulubioną brzozową alejkę przepiękną. Słońce się troszeczkę przebija przez chmury. Dzisiaj będzie raczej ładny dzień, tylko na razie jeszcze jest pochmurno. I pierwsze czytanie dzisiejsze z drugiego listu do Koryntian. I święty Paweł mówi o tym, że kto skąpo sieje, to będzie skąpo zbierał, a kto hojnie sieje, to też Pan Bóg hojnie zleje na jego, na niego swoje łaski. Będzie mu mnożył to nasienie, które posieje, które gdzieś tam obumrze, to ono, wiecie, wystrzeli do góry, w dół zapuści korzonek <laughs> i będzie plonować. Niektóre mają podobno sto ziaren w takim kłosku, więc pomnożenie stukrotne. I cokolwiek by to nie było, To jeszcze na dokładkę Pan Bóg radosnego dawcę miłuje. Czyli <laughs> nie wystarczy tylko coś dać, coś ofiarować, gdzieś tam się wypalić dla bliźnich na przykład, ale to trzeba jeszcze robić z radością. Wiecie, zabić w sobie to poczucie, że przecież jak dam, to stracę, tak? Jak zakopię ziarenko, to przecież go nie mam. Nie będę czekać na jakieś tam plony. No, a w ogóle dzisiejszy czas jest taki, dzisiejszy świat. Hmm. Raczej jesteśmy tak wychowywani, żeby no nie czekać za długo. Szybko, szybko wszystko mieć, albo na raty, albo kredyty, żeby już teraz nie tam zbierać powoli, tylko od razu. No i tak czasami myślę, warto się zatrzymać i zastanowić, czy nie, nie lepiej tą gratyfikację jakąkolwiek odłożyć na później, poczekać trochę, wstrzymać się. No, hojnego dawcę miłuje Bóg. Jak tu się wyćwiczyć w tym hojnym dawaniu? Nie żałować tego, co się dało, odżałować to, uporządkować swoje serce, żeby było hojne, żeby było radosne w tym dawaniu. Myślę, że to nie jest takie łatwe, że to też by trzeba jakoś uporządkować w swoim wnętrzu. Hmm. Jak tutaj kształtować to swoje serce? Wiecie, też myślę o tym. Człowiek ma już swoje lata, <laughs> a ciągle jeszcze ma tyle, tyle do zrobienia. Pięknie tutaj rośnie ten młody lasek. Też nie od razu on będzie taki duży. Nie od razu będą duże drzewa. Muszą być najpierw malutkie. Powoli, stopniowo. One nie biorą żadnego kredytu, żeby już natychmiast być wielkim drzewem, tylko spokojnie sobie rosną. Z dnia na dzień, z wiosny do lata, z lata do zimy. <laughs> A jesień pominęłam. <laughs> Także warto brać przykład też z natury. Natura jest posłuszna Panu Bogu. <laughs> I dzisiejszy psalm ma taki refren: mąż sprawiedliwy obdarza ubogich. No i tam psalmista wychwala takiego sprawiedliwego człowieka, który właśnie obdarza ubogich, pożycza, jest taki hojny w dawaniu i Pan Bóg mu obiecuje przez słowa psalmisty, że on nigdy się nie zachwieje, że nie przelęknie się jakiejś złej nowiny, no bo jego serce zaufało Panu, dlatego że tak myślę sobie, żeby obdarzać innych, dzielić się swoimi zasobami, to trzeba też Panu Bogu zaufać, że jak przyjdzie jakaś trudna godzina, to, to Pan Bóg nam pomoże. I, i to nawet, wiecie, no w świecie tak się dzieje, że jeżeli komuś dobrze uczynimy, jeżeli kogoś wesprzemy, to możemy liczyć na to, że ten ktoś w naszej jakiejś tam trudnej chwili też nas wesprze, też nam pomoże. A tym bardziej Pan Bóg, który jest sprawiedliwy, który za dobre wynagradza, a za złe karze. No ale przede wszystkim jest sprawiedliwy. On widzi wszelką naszą hojność i, i z, tak sobie to wyobrażam, że On z wielką chęcią, z wielką radością też nam hojnie wynagradza. Zobaczcie, jaka, jaka to jest obfitość, że my tylko jedno ziarenko wkładamy do ziemi i mamy z tego stokrotną stopę zwrotu, stukrotną stopę zwrotu. No to, to jest naprawdę dobry biznes. <laughs> Mieć takie przymierze z Panem, być człowiekiem radosnym, hojnym, obdarzać ubogich, pożyczać. No, patrzcie, jaki Pan Bóg jest hojny, jakie przepiękne wrzosy tu kwitną. Po prostu całe łany wrzosów. Pięknie to wygląda. Możemy sobie oko nacieszyć. No, Panie Boże, otwórz nasze, nasze serca, żeby też były hojne. Żebyśmy się nie bali, nie grabili tylko do swojego ogródka, tylko do mojego mieszka. Nie pozwolę, żeby mi ktoś coś zabrał, bo co, ja wtedy nic nie będę miał na czarną godzinę. No, Boża ekonomia jest trochę inna. <laughs> Karmimy się nawzajem, pomagamy sobie i Pan Bóg też nam pomaga. Nie pozwoli nam zginąć. Boże, dzięki Ci, że jesteś sprawiedliwy, że ponad całą niesprawiedliwością świata jest Twoja sprawiedliwość. <laughs> Chwała Ci, Panie. I dzisiejsza Ewangelia, akurat <laughs> mówiliśmy przed chwilą o ziarnku, prawda, które obumiera i które przynosi plon stokrotny. A właśnie dzisiejsza Ewangelia, Pan Jezus mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostaje tylko samo, a jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. I potem mówi o tym, że kto tutaj stara się zachować to swoje życie na tej ziemi, to je traci, a kto nienawidzi swojego życia na tym świecie, ten je zachowa na życie wieczne. Hmm, i tak sobie pomyślałam, że my trochę też jesteśmy <laughs> jak takie ziarenka rzucone tu na ziemię. Rodzimy się tutaj i jeżeli będziemy starali się za wszelką cenę właśnie zachować tutaj na ziemi to swoje życie, otoczyć się jakimś, nie wiem, kordonem nie, nieprzystępnym, <laughs> jakimiś więzami powiążemy samych siebie, żeby tylko nie pękać, nie, nie tracić jakiejś tej swojej skorupki, to nie zdołamy wypuścić korzonka. Listki do góry też nie, po, nie, nie, nie rozkwitną, tylko zostaniemy tacy, wiecie, takie zasuszone, nieużyteczne ziarenko, które nie wydaje żadnego plonu. A jeżeli pozwolimy na te procesy, na to rozmiękczanie tej naszej skorupki, na pękanie nawet tej skorupki, bo dzieją się jakieś rzeczy w życiu, że naruszają jakoś to nasze życie. Ale dzięki temu zaczynamy właśnie przemieniać się w ten, w tą prawdziwą rzeczywistość, która wystrzeliwuje w górę i dopiero to przynosi plon obfity.
Tak mówię takimi skojarzeniami, może niezrozumiałymi, ale tak myślę, myślę o tym, że wszyscy się strasznie boimy właśnie wszelkiego obumierania, wszelkiego ociosywania, tego, że przychodzi ten garncarz i tam właśnie coś z nami robi. Ten bo- boski garncarz coś z nas lepi, a my stawiamy opór. No i jak stawiamy opór, to nie możemy przynosić owoców takich prawdziwych w swoim życiu i, i wtedy tracimy tak naprawdę to życie prawdziwe. Dopiero jak pozwalamy, żeby to życie się przez nas przetoczyło, żeby nie trzymać tych swoich zasobów tak kurczowo, tylko właśnie pozwolić im, żeby przepływały, że z jednej kieszeni, wiecie, wyjmujemy, a do drugiej kieszeni Pan Bóg nam wkłada z powrotem jeszcze powielokroć więcej. <laughs> Naprawdę tak się dzieje w życiu. Tylko trzeba tą swoją zaciśniętą dłoń <laughs> otworzyć. Cokolwiek by to było. Czy jakaś życzliwość, uśmiech, czy jakieś zasoby prawdziwe, w sensie materialne. To wszystko powinno właśnie płynąć. Nie być jakoś tam zamrożone, zasuszone. Nawet w świecie ludzie mówią, że kapitał powinien, nie powinien, powinien płynąć, czy jak to się mówi? Że kapitał powinien no być wykorzystywany, być w ruchu, o, w użyciu. Nie, że gdzieś tam jest na koncie, tylko że, że właśnie jakoś tam owocuje. <clears throat> Ktoś z tego dostaje zapłatę, ktoś coś buduje, ktoś coś tworzy. No, takie refleksje dzisiaj. No ale wszystko przyćmiewają te wrzosy. Coś pięknego jeszcze w dodatku na tle tych zielonych mchów. Taki zestaw kolorystyczny, zobaczcie, zieleń, kolor taki wrzosowy i tutaj te białe brzozy, też takie omszone na srebrno, takie srebrne porosty.
które podobno świadczą o tym, że, że środowisko nie jest skażone. O, takie pięknotki. <laughs> Jeszcze się przejdę kawałek, jeszcze coś sobie pokontempluję. No i tak, moi mili, pożegnam się z wami dzisiaj na tle tych pięknych wrzosów. Sama sobie też trochę urwałam do domku. Z Bogiem, trzymajcie się. Miłego dnia błogosławionego, hojnego w dawaniu <laughs> i też hojnego w wszelkim błogosławieństwie od Pana. Pa, pa, z Bogiem.